Osoba starsza, którą musimy szanować, i to jest mama naszej mamy.
Babcia mnie wychowała. Babcia to jest dorosła osoba, ale bardzo się mną opiekuje też.
Babcia to jest osoba, która mnie kocha i robi obiadki nam i chodzi z nami na spacerki.
Babcia to jest osoba, którą kochamy bardzo. I to jest, babcia nam gotuje pyszne obiady i chodzi z nami na spacery.
Babcia to jest taka, co nas kocha, no i chodzi do, do, z nami na spacerki.
Ja lubię z babcią układać puzzle, lubię chodzić na spacerki, lubię, jak babcia mi gotuje obiady.
U mnie babcia wlewa wodę do basenu i się ze mną kąpie w basenie.
Zimą też? O, to wy...
Ale w domu.
Aha, to macie taki basen.
Takim malutkim, w którym są siedzonka.
Aha, super. Tak, i robicie bąbelki? No to świetnie.
Ja nurkuję.
Dziadek to też starsza osoba. A to jest tata naszego taty.
Mój dziadek czasami ze mną yy, chodzi na spacery. Dziadek, czyli też starsza osoba i musi na, nam chodzić czasami z nami też na spacery, do lasu, na grzybki.
Dziadek to jest taka osoba, co nas bardzo kocha i, i naprawia wszystko. Że chodzi ze mną do lasu.
Idziemy na spacer, bawimy się w chowanego.
Chodź.
Ja lubię y, z nim jechać do wózka, się z nim bawić chowanego i z nim układać puzzle.
Dobrego szczę-
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, długiego życia.
szczęścia, pomyślności, żeby babcia długo żyła i żeby mi z niedługo nie zmarła.
Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń i też dużo zdrowia.
Mm, dużo kasy, jeszcze żeby miała nowy dom, żeby miała też nową pralkę.
Mhm.
Ja mojej babci by mogła dużo kasy dać, żeby miała nowy też telefon dla mnie.
Ja bym babci pożyczyła nowy basen, żeby się kąpała z dziadziusiem.
Ja bym pożyczył mój stary telefon.
Ale życzenia? A jakie życzenia złożyłbyś babci?
Ja bym dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i dużo kasy.
Ja bym y, jej życzył zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo kasy, żeby miała nowe autko, żeby była bogata. I jeszcze, y, żeby gotowała dobre obiadki.
Ja bym życzył, żeby pierwszy raz jeździła samolotem na Hawaje i żeby trochę wypoczęła sobie.
Żeby jechała bardzo fajnym autem i dużo pieniędzy, żeby miała.
Dużo szczęścia, pomyślności, żeby jej ten wyzdrowiała rączka, bo ma chorą.
Ojej.
I żeby miała dużo pieniążków. Ten bym chciał pożyczyć jej sztuc, trochę sztucznych kwiatów, żeby miała nowy dom. No i chcę, żeby miała nowe auto. No bo babcia nie ma, tylko ma takie stare, a dziadek ma tego, takiego wielkiego kija.
Ja bym życzył dziadkowi, żeby miał y, auto takie nie, y, takie y, nie stare jak y, mój dziadek ma, no bo dziadek ma bardzo stare. I jeszcze bym y, pożyczył mu y, dużo kasy, jakby nie miał.
Mhm.
I jeszcze y, bym mu pożyczył komputer mojemu dziadkowi, y, żeby robił przelewy dziadek.
Żeby miał.
Żeby miał nowy samochód.
Żeby był silny. Kocham go.
Szczęścia i żeby miał dużo kasy i, i nowe auto i żeby zawsze żył.
Pomagam mu ten, naprawiać traktory, auta i pomagam mu w gotowaniu, bo, bo ma ten chore serduszko. Ży, życzę dziadziusiowi zdrowego serduszka.
Ja mojemu dziadusiowi by złożyła dużo kasy, żeby był bogaty i żeby miał nieskończoność baterii swojego telefonu i jeszcze żeby miał fajne auto.
Ja bym życzyła dziadusiowi, żeby, żeby miał dużo kasy, no i jechał fajnym autem. Ale ten, ale dziadusiowi y, bez dachu auto.
Babcia z dziadkiem dziś świętują, wszystkie dzieci więc pracują.
Zetrą kurze w każdym kątku, przypilnują dziś porządku.
W kuchni błyszczą już talerze, Lusia babci bluzkę pierze.
Wnusio już podaje kapcie, bardzo kocha swoją babcię. Dzisiaj wszystkie smutki precz, święto dziadków ważna rzecz.
Z dziadkiem na placach chodzimy po szkole, huśtać się do nieba, lubimy oboje. A kiedy do domu, do babci wracamy, po pysznym obiedzie książeczki czytamy. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jaki fajnych dziadków mam. Czasami z dziadkami na Rower wsiadamy, z koszykiem na piknik, nad wodę ruszamy. Z dziadziusiem we klubie, z babunią pływamy, wieczorem szczęśliwi do domu wracamy. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam.
Kochana babciu i dziadku, z okazji waszego święta wiedzcie, że wnuczek i wnuczka o was zawsze pamięta.
I chcę wam życzyć teraz z całego serca swego na co dzień moc radości i wszystkiego dobrego.
Droga babciu, chcę szczerze życzyć Tobie, żebyś zawsze się cieszyła doskonałym zdrowiem.
I by wokół Ciebie w każdej życia chwili sami wspaniali i życzliwi ludzie byli.
Tobie, drogi dziadku, życzę z całego serca dobrych ludzi na swej drodze i życia długiego.
I życzę Ci dużo anielskiej cierpliwości, byś zawsze znosił dzielnie liczne me słabości.
Babciu, przy tej okazji gorąco Ci dziękuję, że tak się bezpiecznie przy Tobie zawsze czuję.
I że w każdej chwili bez lęku i obawy mogę Ci powierzyć najskrytsze sprawy.
I może jeszcze dodam na samo zakończenie, moja droga babciu i dziadku, kocham Was i cenię.
Babciu, dziadku, z okazji waszego święta życzymy wam dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności. Żyjcie nam sto lat!
Kochane babcie i dziadków witamy, na piękny program Was zapraszamy. Na scenie stoi szkolna gromadka, każdy do roli jest przygotowany.
Babciu, dziadku, coś wam dam, tylko jedno serce mam, a w tym sercu same róże, żyjcie więc nam jak najdłużej.
Babciu, jak można w trudnych chwilach nieść pociechę? Jak można, powiedz babciu, stać się jak ty cudnym człowiekiem?
Cóż mam życzyć, babciu droga? To, co z serca czuję, a więc zdrowia, pomyślności, dzisiaj ci wierszuję. Lecz wiesz, babciu, te życzenia powtarzam codziennie i trwać będą w moim sercu zawsze i niezmiennie.
Kochanej babci w naszej piosence życzymy sto lat, a nawet więcej. W szczęściu i zdrowiu tak wiele dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Życzymy dzisiaj babuniu ci.
Nie wiesz, jak
bardzo Ciebie kochamy. Ty jesteś mamą najdroższej mamy. W szczęściu i zdrowiu tak wiele dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Ty nas rozumiesz, o nas pamiętasz i to na co dzień, a nie od święta. W szczęściu i zdrowiu tak wiele dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Życzymy dzisiaj babuniu ci. W ostatniej zwrotce znów zaśpiewamy. Żyj babciu sto lat, tak cię kochamy. W szczęściu i zdrowiu tak wiele dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Życzymy dzisiaj babuniu ci.
Babciu, babciu, co ci dam? Jedno serce, które mam, a w tym sercu róże kwiaty. Babciu, babciu, żyj sto lat.
Babcia jest jak dobra wróżka, co otwiera bajkom drzwi, bo gdy kładzie nas do łóżka, potem mamy piękne sny. Babci, babcia wszystko robi dla nas, z jej pomocy każdy rad. Babcia strasznie jest kochana, więc niech żyje nam sto lat.
Dla kogo ta laurka w słońcu zieleni chmurka? Dla kogo każdy, każda wnuczka, dla kogo każdy wnuczek maluje dzisiaj kwiaty i przynosi upominek? Dla kogo jest ten wierszyk i życzenia od dzieci? Już wiecie, oczywiście, dla wszystkich babć i dziadków na świecie.
Siadaj, babciu, siadaj blisko, zaraz ci opowiem wszystko. Prawie całą noc nie spałem, bo prezenty wymyślałem. Na kanapie się kręciłem, aż dla ciebie wymyśliłem. Z lodu broszkę i korale i ze śniegu cztery szale.
Dla dziadziusia od Miłusia, by męczyć nie musiał. By długo żył i zdrowy był, bo kocham go z całych sił. Wesołe słońce wesoło patrzy i ciepły uśmiech posyła babci. Ja też, babciu, mam dziś dla ciebie uśmiech jak słońce jasne na niebie.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie. Bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Poprosimy naszą babcię, babciu z tajemniczą miną, opowiadaj swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Posadzimy teraz dziadka na fotelu wiklinowym. Dziadku, powiedz nam zagadkę, całkiem nową, prosto z głowy, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Dziś Dzień Babci nie psocimy, tylko dobrze wam życzymy. Ty wybronisz nas od daki, bośmy małe ozdabiaki. Całujemy cię serdecznie, byś nam żyła długo, a nawet wiecznie. Babciu, dziadku, co wam dam? Tylko jedno serce mam, a w tym sercu same róże, życie nam jak na dłużej.
Pędzą wnuki ulicami z ogromnymi laurkami. Te laurki pełne kwiatów są dla wszystkich babci i dziadków, a dziadkowie wraz z babciami już czekają przed domami. Przez lornetki patrzą w dal, wystrojeni jak na bal.
Kochana babciu, kochany dziadku, dziś wam przynoszę po jednym kwiatku. Do tego dokładam serdeczne życzenia, niech wam się spełnią wszystkie marzenia. Dużo czasu wolnego i samych przyjemności, jak najmniej kłopotów i samych radości. Nic do naprawienia, dźwigania, trzepania, tylko miękki fotel i coś do chrupania.
Babciu, babciu, coś ci dam, tylko jedno serce mam, a w tym sercu róży kwiat. Babciu, babciu, żyj sto lat.
Babciu kochana,
weź mnie na kolana, ja cię ucałuję, szczerze powinszuję, byś nam długo żyła, zawsze zdrowa była.
Dziadku miły, dobrotliwy, bądź wesoły i szczęśliwy, niech ci wszystko dobrze służy, żyj spokojnie i bez burzy.
Babcio, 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 co ci dam? Jedno serce tylko mam, a w tym sercu róży kwiat. Babcio, babcio, żyj nam sto lat.
Bardzo was doceniam i bardzo szanuję, a dzisiaj po prostu bardzo dziękuję. Z wami nie jest straszny świat. Babciu i dziadku.
Żyjcie nam sto lat!
Kiedy masz kłopot nie lada, gdy nic się nie układa, babcia przytuli, pogładzi po głowie, zrobi herbatkę i bajkę opowie. A w tej bajce same dziwy. Kto ma babcię, ten szczęśliwy.
Kochany dziadku, życzę Ci zdrowia, szczęścia i miłości.
Zimowe słońce wesoło patrzy i ciepły uśmiech posyła babci. I ja też, babciu, mam dziś dla ciebie uśmiech, jak słońce jasne na niebie.
Poetą nie jestem, wierszy nie układam, lecz tobie, dziadku, najmilsze życzenia składam.
W dniu Twojego święta Twój wnuczek o Tobie pamięta. Oczywiście składam życzenia zdrowia, szczęścia i powodzenia.
Jakie szczęście, że mam ciebie, dziadku, że uśmiech wita mnie twój, że tyle zdań i tyle przypomnień i czułe troski masz co dzień o mnie.
Babciu miła, dobrotliwa, bądź wesoła i szczęśliwa. Niech Ci wszystko dobre służy, żyj spokojnie i bez burzy.
Kochana babciu, dziś jest twoje święto. Życzę, żebyś była zawsze uśmiechnięta, szczęśliwa, zdrowa, do żartów gotowa.
Jest taki jeden facet przystojny jak James Bond. To dziadek, mój kochany, nie znacie go, to błąd.
Kochana babuniu, weź mnie na kolana, ja cię ucałuję, byś nam długo żyła i zawsze zdrową była.
Kochany dziadku, życzę Ci dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, na Dzień Dziadka dużo gości, by te chwile były miłe i krążyły jak motyle.
Przynoszę Tobie, babciu, kwiatuszki kolorowe, abyś miała życie gładkie i spokojną głowę.
Dla dziadunia dzięcioł stuka, ryczy krowa, brzęczy mucha, osioł skacze aż do nieba, zawsze dziadka kochać trzeba.
Babcie bywają różne, lecz każda pamięta, że jednakowo zawsze kochają wnuczęta. To samo je cieszy, to samo raduje, nasz pocałunek, uśmiech i słowo dziękuję.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Poprosimy naszą babcię, babcia z tajemniczą miną, opowiadaj swoją bajkę, a za Każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Posadzimy teraz dziadka na fotelu wiklinowym. Dziadku, powiedz nam zagadkę, całkiem nową prosto z głowy, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Kochani dziadkowie i babcie, życzymy wam sto lat!